Witajcie. Biegnę do Was z komentarzem na szybko drugiego rozdziału tej książki, bo muszę coś tu Wam wspomnieć, dać jakąś wskazówkę. A mianowicie zobaczcie, że znowu chodzi o nasze myślenie, o pozytywne myślenie. Ten przekaz znowu nakierowuje nas na pozytywne myślenie, czyli to jest ten klucz. To nasze myślenie jest kluczem do naszej teraźniejszości, do naszej przyszłości, bo zobaczcie, jak nawet najmniejsza myśl, najmniejsza, czyli nawet odebranie, odsłuchanie wiadomości negatywnych, bo wiadomości, zobaczcie, nie niosą nic pozytywnego, absolutnie nic teraz nie ma pozytywnego. Kiedyś w Telekspresie jeszcze jak Orłoś prowadził, to były jakieś takie pozytywne, śmieszne wzmianki, a teraz to już jest takie naciągane. I naprawdę jak się coś pojawi pozy- pozytywnego, to jest to przytłaczane całym negatywem. Więc nawet obejrzenie czegoś takiego już nas nakierowuje na pole energetyczne, z którym się łączymy. Destrukcyjne, negatywne, z którego nie potrafimy się uwolnić. I przez co właśnie te dusze ludzkie nie są w stanie rozwijać się, tak? Później przez ten, bo ten negatyw, to, to pole negatywne, którym się stykamy, łączy nas ze wszystkim negatywnym dookoła. Nasze ciało zaczyna chorować, zaczynamy brać leki i tak się dzieje. Chcąc, nie chcąc, możemy się rozwijać tylko w naszym, w naszych obecnych ciałach, więc ono musi być w miarę nawet zdrowe, żeby, żebyśmy mogli mieć ten czas dla siebie, aby móc wejść w medytację, czy porobić coś, co rozwinie naszą duszę, tak? Naszą samoświadomość. A propos tego jeszcze, słuchajcie, tych chorób, tego uzdrowienia. Ja wiem, że niektórzy um, myślą o homeopatii jako, że to jest placebo, um, ale ja bym tak proponowała każdej osobie, która tak pomyśli, chociaż spróbować tą homeopatię. Nie słuchać tego, co ktoś powie, ale samemu spróbować. Powiem Wam taką sytuację. Wczoraj mój mąż zamówił pizzę. Przedwczoraj właściwie. I był tam jakiś ostry sos. On nigdy nie miał żadnego uczulenia. Nigdy w życiu. I budzi mi w środku nocy i mówi: Aga, coś mi się dzieje. I ja mówię, co się stało? I pokazuje mi, że ma ręce ma całe czerwone. Swędzą go, nie może spać od tego swędzenia. Dostał potwornej wysypki na całym ciele. Przestraszył się, bo on naprawdę bardzo rzadko choruje. No to ja od razu swędzące ręce, jedyne co mi się skojarzyło, to wątroba. U mnie w rodzinie było bardzo dużo różnych chorób, stąd ja po prostu amatorsko poszerzałam swoją wiedzę o różne tematy i na podstawie objawów, jakie występują, mogę rozpoznać niektóre choroby, bo u nas było ich bardzo dużo różnych takich.
Nawet takich rzadko spotykanych. I jedyne, co mi się skojarzyło, to wątroba, jak swędzące ręce. No i ta wysypka, ta wysypka mi trochę niepokoiła, ona bardziej była alergiczna niż wątrobowa. No więc dałam mu dwa leki, jakie ja znałam, ponieważ ja teraz w międzyczasie jeszcze pracuję nad, nad pewnym projektem takim i spisuję sobie po prostu leki takie homeopatyczne, wpisuję je po prostu do komputera, żebym później mogła szybko odnaleźć taki, który mogę dopasować na już. Mówię o takich właśnie gwałtownych chorobach, gdzie człowiek może sobie sam poradzić na pierwszy rzut, no bo teraz dostać się do lekarza to graniczy z cudem. Chciałabym później stworzyć taką aplikację. Jak znajdę kogoś, kto będzie umiał ją napisać. <laughs> No ale wiem, że mi się uda. Będę pozytywnie nastawiona, to mi się uda. No nieważne, w każdym bądź razie chodzi o to, że dałam mu dwa leki, które znałam. Apis, który jest na wysypkę. Miałam po prostu potencję zwykłą, niską, znaczy niską, taką średnią, niemiecką D dwanaście. No i wiedziałam, że muszę mu dać coś na wątrobę, na regenerację wątroby. Jedyny lek, jaki na regenerację wątroby znałam, to był fosfor. Fosforus się nazywa. W takiej samej potencji mu dałam. A że fosforusu nie bardzo można łączyć z innymi lekami homeopatycznymi, to poprosiłam go, żeby zrobił minimum pół godziny przerwy. I Apis miał brać co piętnaście minut, dosłownie z zegarkiem w ręku, po czym miał zrobić przerwę półgodzinną między jednym braniem i półgodzinną między drugim, czyli w sumie godzinę, żeby pomiędzy tym wziąć ten fosforus. No i wziął. Kazał mi się położyć spać, ja jeszcze chwilę z nim posiedziałam, dopilnowałam, żeby te dawki na początku brał. I już na samym początku, kiedy zaczął brać Apis, ja już miałam wrażenie, że po dosłownie naprawdę dwudziestu do dwudziestu pięciu minutach zaczęły mu te ręce bladnąć. Ale no, pomyśleliśmy sobie, no dobra, to jest może światło. Może to światło. Po prostu nie widzimy dobrze tu w nocy. Czekałam jeszcze chwilę i faktycznie on mówi, ty zobacz, chyba mi to blednie, ale za chwilę mówi, nie, chyba mi się wydawało. Nieważne, zaczął to brać. Fosfor wziął tylko raz, a Apis brał co piętnaście minut. Z budzikiem. Budził się co piętnaście minut i brał. Ale też do pewnego momentu, bo na pewno nie do samego rana. Tak czy siak, później wydłużał te czasy, czyli od piętnastu minut zrobił trzydzieści minut, później godzinę. Rano wstał, nie miał nic. Nie miał kompletnie nic. Ja znam te czerwone ręce, bo kiedyś też z tym chodziłam dwa tygodnie, dopóki nie dostałam leku od lekarza. Okazało się, że to jest właśnie wątroba. Moja źle zareagowała na ciążę, bo miałam cholestazę, cholestazę miałam po ciąży, która występuje raz na, nie wiem, pół miliona chyba przypadków. U mnie wystąpiła. <laughs> Więc To są leki, które tak naprawdę nie robią Wam żadnej szkody. Absolutnie żadnej szkody. Jeżeli są brane na takie dolegliwości, takie przyziemne, nawet mogą być mocniejsze, one są wspomagające zawsze, tak? E, leczą naprawdę absolutnie ze wszystkiego. Oczyszczają z metali ciężkich, ze szczepionek. E, naprawdę leczą wszystko. Ja mam teraz e, książkę, właściwie tomy książki, trzy tomy książki Materia Medica odnośnie całej homeopatii, ale to Kenta, to jest, on jest teraz um, najbardziej znany. On stworzył homeopatię, a Kent po prostu na podstawie swoich badań to był lekarz, który stosował homeopatię. Lekarz, normalny lekarz, który dodatkowo stosował homeopatię i opisywał właśnie w tej swojej Materia Medica, opisywał przypadki, jak na co, co działało, co, czy się pogorszyło, czy się polepszyło i tak dalej. Opisywał również wypadki i przypadki jakieś tam śmiertelne, gdzie na przykład homeopatia nie zadziałała i on na tej zasadzie wiedział, czy to zadziałało, czy nie zadziałało, jaka była poprawa i tak dalej. I on również opisuje przypadki bardzo, bardzo ciężkie, czyli takie naprawdę ciężkie, gdzie medycyna totalnie załamywała ręce. No wiadomo, że w takich ciężkich przypadkach to mało kto będzie ryzykował i ja też nigdy tego nie będę mówiła, żeby ktoś ryzykował aż tak, no bo to już musi podjąć lekarz homeopata decyzję. Ktoś, kto się na tym zna, a najlepiej lekarz, który dodatkowo, dodatkowo zajmuje się homeopatią, tak dla bezpieczeństwa. Natomiast w takich przypadkach, gdzie teraz nie dostaniemy się do lekarza, bo jest ciężko, to warto jednak sięgnąć do tej wiedzy homeopatycznej. Jest taka strona Homeopatia Polska, tam jest opis wszystkich leków. I jeszcze grupa na Facebooku, Homeopatia Polska, chyba grupa kliniczna, jakoś tak się to nazywa. I tam jest bardzo dużo ludzi, którzy opisują, co im pomogło, jak im pomogło. U mnie była kiedyś na bieżąco jelitówka w domu. Kiedy zaczęłam stosować homeopatię, nie ma tej jelitówki. Um, ja zawsze lądowałam w szpitalu, nawet jak się czymś zatrułam, to od razu było lądowanie u mnie w szpitalu. Od kiedy zaczęłam stosować homeopatię dosłownie z zegarkiem w ręku, to musi być budzik, naprawdę to jest bardzo ważny czas i podawanie tych leków oraz to, że nie wolno brać, w międzyczasie nie wolno pić kawy, jeść cytrusów i ostrych przypraw. No i homeopatia nie może leżeć oczywiście koło mikrofali, koło telewizora, na świetle dziennym i tak dalej, bo to jest też bardzo ważne. I to są dosłownie czary. A jak ktoś kiedyś powiedział, magia to nauka, której jeszcze nie pojęliśmy. Więc spróbujcie, a zobaczycie. Mój mąż mi też nie wierzył. I kiedyś jak zachorował, zaczęłam mu dawać co piętnaście minut kulki na, taką zwykłe, na takie zwykłe przeziębienie, bo homeopatię dobiera się na podstawie objawów, a nie na podstawie diagnozy lekarskiej, tylko na podstawie objawów, jakie są. No i miał wizytę u lekarza na godzinie, na godzinę dziesiątą, zadzwonił tam o ósmej, więc przez te dwie godziny, właściwie przez półtorej godziny ja go praktycznie wyleczyłam, gdzie on później mi zaczął mówić, jak już poszedł do lekarza i wrócił, powiedział mi, że Że mnie przeprasza, ale musiał wypluwać te kulki, no bo jakby poszedł całkiem zdrowy, to by lekarz mu nie uwierzył, że jest chory i nie dałby mu zwolnienia lekarskiego. <laughs> A już zadzwonił do pracy, bo miał na rano. I nie mógł pójść do pracy, a musiał mieć usprawiedliwienie za ten dzień, więc, więc tak to wyglądało. Spróbujcie i dajcie mi znać, czy działa. W każdym razie warto naprawdę ku temu się przyjrzeć, ale że miało być to komentowanie tego rozdziału, a się rozgadałam o homeopatii, wybaczcie mi, ale ja po prostu uwielbiam tą homeopatię, bo ona jest dla mnie tak magiczna, że chciałam wam powiedzieć, że tutaj oni mówią o jeszcze bardzo ważnej rzeczy. Oni tutaj mówią o tym, że zobaczcie, inkarnacja nie przebiega na linii równoległej, jedna po drugiej, tylko są czasowo i wymiarowo ze sobą skrzyżowane, jedne z drugimi i to jeszcze w różnych czasach i międzywymiarach, a te międzywymiary są wszędzie blisko nas, czyli są dookoła na naszych polach energetycznych. To są nic innego jak skupiska energetyczne. O tym mówiła Małgorzata Wołkanis. Tylko ja wzięłam swoją własną interpretację z tego, gdyż Małgosia mówi, że trzeba się cały czas tego oczyszczać, oczyszczać i oczyszczać i one będą podchodzić, podchodzić, podchodzić. I ona mówi o tym, że to są traumy naszych e, przodków, ale też wspomina właśnie o tych inkarnacjach poprzednich i różnych innych rzeczach. Um, więc to jest to wszystko, co ona miała na myśli. I tak jak mówię, że ona mówi, że to trzeba cały czas odpinać, a ja jestem pewna, nie wiem dlaczego, ale gdzieś w kościach, we krwi czuję, że na pewno jest jakiś sposób, żeby to wszystko raz na zawsze odłączyć. Po prostu. I żeby nie musieć tego cały czas odpinać. Jedyne, co można odpinać, to można odpinać to, co nazbieramy w ciągu dnia oraz to, co ściągniemy od innych ludzi, no bo siłą rzeczy będziemy ściągać. I też mi się wydaje, do momentu, kiedy nie stworzymy ochrony. Bo jeżeli każdy z nas stworzyłby swoją własną ochronę, własną, na swój sposób, nie korzystając z innego sposobu, stricte, tylko własną, czyli nawet jak się narobicie różnych kursów, nasłuchacie się różnych osób, to prędzej czy później wyrobicie swoją własną ochronę. I moim zdaniem, to jest moje zdanie, wasza własna ochrona, jaką wy wyrobicie sobie sami, to będzie wasza indywidualna, najbardziej działająca ochrona, która was w stu procentach, moim zdaniem znowu, ochroni. Tak czuję i mówię to, co czuję. Także to jest bardzo ważne, żebyście nie zamykali się na wiedzę, żebyście słuchali wszystkich osób, które z wami rezonują, ale żeby ten sposób, żebyście znaleźli sami. Wielu z was się pyta i prosi mnie, żebym ja coś dla was zrobiła, e, jakąś ochronę czy coś. Ja wam z przyjemnością wam to zrobię, naprawdę. Tylko bardzo was proszę, abyście spróbowali to sami zrobić, dlatego że naprawdę nic na was tak nie zadziała, jak wasza własna intencja i wasz własny twór, bo to jest wasz twór i nic tak mocno nie zadziała na was. Nieważne, kto was kiedykolwiek oczyści, ktokolwiek was oczyści i nie wiadomo, ile pieniędzy na to wydacie.
to i tak się zabrudzicie, jeżeli to oczyść-, oczyszczać was będzie zawsze ktoś. Ale kiedy wy sami znajdziecie ten sposób, prędzej czy później, no to wy sami będziecie umieli to robić. I oszczędzicie sobie i pieniądze, i czas, i nerwy. I przede wszystkim osiągniecie spokój, bo będziecie wiedzieć, że cokolwiek się nie przyczepi do was, to wy się z tego oczyści-, oczyścicie. A przez ten sposób myślenia już, że jestem spokojny, spokojna, bo wypracowałem sobie sposób oczyszczania. Niech się do mnie przyczepia co chce i tak się z tego oczyszczę. Jeżeli w ten sposób już będziecie myśleć, to już się do was nikt nie przyczepi. Bo już będziecie tak pewni tego, że jesteście czyści, umiecie to zrobić. Nawet jak nie będziecie czyści, to zaraz będziecie, będziecie, bo będziecie umieli sami to oczyścić, że już po prostu się do was nic nie przyczepi. To są właśnie te wzorce myślowe, to są te sposoby myślowe. Więc naprawdę bardzo ta, ta praca jest bardzo ważna. Bo po pierwsze, cenę zaporową nie każdy jest w stanie zapłacić. Dzięki czemu, jak nie jesteście w stanie zapłacić czegoś i nie jesteście w stanie znaleźć pieniędzy na to, na daną chwilę, kiedy tego potrzebujecie, to jesteście zmuszeni do tego, aby, aby pracować sami nad sobą. A jak będziecie pracować sami nad sobą, to sami do tego dojdziecie, jak co odczepić. Tak jak Małgosia kiedyś powiedziała, że gdyby ktoś jej wtedy pomógł, ją oczyścił, czy cokolwiek jej zrobił, kiedy ona miała raka, to ona by nigdy nie doszła do tych umiejętności, które teraz ma. I do tego, i nie odkryłaby w sobie tego daru, który teraz ma. Więc to mniej więcej tak działa. Więc zamiast denerwować się na ludzi, którzy mają ceny zaporowe, cieszcie się, że takie ceny mają, dlatego że to wam stwarza możliwość do tego, abyście sami zaczęli być tymi uzdrowicielami. Bo każdy z was to potrafi, każdy z nas, każdy jeden człowiek potrafi być uzdrowicielem. Każdy jeden człowiek. Tylko nic nie przychodzi o tak pyk, bo ja chcę i koniec. Oczywiście tak działa prawo przyciągania i tak może być, ale tylko wtedy, kiedy wy włożycie w to pracę jakąś, czyli będziecie chcieli to robić. I, a jak będziecie chcieli to robić, to wasza podświadomość, wasze istoty, które się wami opiekują, podpowiedzą wam, jak to zrobić. I to nie będzie tak, że wam szepną do ucha, słuchaj, tak, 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 bo tak by było najprościej, bo my ludzie to tak, tacy wygodniacy jesteśmy. Najlepiej jakby ktoś nam pod nosek podstawił i, i by było super. Zobaczcie, dzieci są pięknym naszym nauczycielem. Jak dziecku będziecie podstawiać wszystko pod nos, to on będzie mówił, mamo daj mi to, mamo daj mi tamto, mamo daj mi siamto. Czy tato. Ale kiedy dziecku pokażecie, jak coś zrobić, zobaczcie, tam, zobacz, tam jest, możesz sobie wziąć, nie jest wysoko, albo zobacz, tu, to, tu, tu tak się robi, to tak się robi, możesz to sam zrobić. Czyli tak jak ludzie pokazują na kursach, to tak, to tak, to tak, ale pracę wykonujesz sam. W ten sposób Właśnie to jest właśnie ta, ta kwintesencja tego powiedzenia, że możesz doprowadzić tego konia do wodopoju, ale nie możesz się za niego napić. I to jest właśnie bardzo ważne, to jest ta praca nad sobą. W ogóle wszystko, co tu jest powiedziane w tym, tym całym przekazie i w ogóle w tych wszystkich rzeczach, które dookoła słuchacie, jest w filmie Sekret. Ja sobie ten film Sekret, on jest z dwa tysiące szóstego roku. Ja go obejrzałam w dwa tysiące szóstym roku i, i obejrzałam go później za jakieś tam dziesięć kolejnych lat i obejrzałam go znowu teraz. I powiem Wam, że jak obejrzałam go teraz, jak to z, z moją wiedzą, którą obecnie mam, mówię, przecież oni to wszystko mówili. To wszystko, co Wam mówią ludzie na nowo stworzonych kanałach, to wszystko, co mówię również Wam ja, czy Małgosia, czy ktokolwiek inny, to wszystko jest tak prosto i łopatologicznie wytłumaczone w tym filmie. Naprawdę. I nawet jest wskazówka, jak to zrobić. Są też książki. Sekret, później jest um, odpowiedź, jest jeszcze Sekret Odpowiedź, jest chyba Urodziłeś się bogaty Boba Proctora. I jest jeszcze Magnetyzm serca, też jest twórców Sekretu. To jest jak przyciągnąć w sobie osobę, która się, którą się pokocha, taką, która was zaakceptuje i nawzajem, czyli z tą osobą, którą zarezonujecie. Jak chcecie, ja wam mogę pod tą całą listę tych książek pod spodem umieścić. Sekret jest w ogóle na Netflixie, ale on jest w języku angielskim i niemieckim bodajże tylko, ale jest też na C D A w języku polskim. Także możecie sobie odszukać, jest kilka, kilka tych nagrań. Naprawdę warto to odsłuchać. Ja w ogóle polecam, polecam oglądać Sekret codziennie, naprawdę, na początek dnia, jako wasz ulubiony film. Albo sobie kupić tą płytę i non-stop sobie ją puszczać. Dlatego ja sobie na z pewnością tą płytę kupię, żeby ona zawsze u mnie była. Dlatego, że to jest naprawdę taki nastawiacz psychologiczny, bo to mówi o wszystkim, o całym naszym takim zwykłym życiu i jak to zrobić, dosłownie jak to zrobić i można to robić codziennie. I mimo, że my wiemy, jak zrobić, wiemy, jak przyciągnąć, to często wpadamy w te pułapki, które właśnie, o których piszą w, tych, w tym drugim rozdziale, czyli o tym, że podpinamy się bardzo szybko pod wzorce myślowe. To jest właśnie to, co też mówiła Gosia. Najmniejszym nawet osądem, nawet najmniejszym skrzywieniem się na to, co druga osoba powiedziała, my już się podpinamy. Najmniejszą reakcją, najmniejszym takim pchi, co ona tam powiedziała, pchi, tak? To już właśnie tym, już tym się podpinamy pod to negatywne pole energetyczne i całkowicie wyciąga nas to z naszego rytmu pozytywnego myślenia. I choćby nie wiem, jak każdy z Was, łącznie ze mną, chyba ze mną to w głównej mierze, bo nawet nie wiecie, jak ja szybko schodzę z pozytywnego myślenia. <laughs> Naprawdę. Ale tylko wtedy właśnie, kiedy jestem z kimś innym, kto negatywnie myśli. Po prostu on mnie tak szybko potrafi wyciągnąć z tego pozytywnego myślenia, że szok. Jak jestem sama, mi jest łatwiej się naprowadzić na ten kurs pozytywnego myślenia, bo ja wtedy zaczynam ćwiczyć, zaczynam, nie wiem, tańczyć, puszczać muzykę, zaczynam wygłupiać się z dziećmi i wtedy to pozytywne myślenie do mnie wraca. Ale jak jestem z kimkolwiek, kto chociaż negatywnie powie o czymś coś, tak jak na przykład mieszkamy teraz w wynajętym mieszkaniu i bardzo mi się to mieszkanie podoba. Tak fajnie się w nim czuję, naprawdę jest wszystko w nim, co potrzebuję. I mimo że kuchnia jest bardzo mała, to jest taka, taka, która mi bardzo odpowiada. I powiedziałam to ostatnio mojemu mężowi, że zobacz, jaka fajna, fajne to mieszkanie, fajna ta kuchnia. Okej, no trochę jest ciemne to mieszkanie, ale fajna jest kuchnia. Słońce wpada, fakt faktem po południu do salonu, ale wpada. Więc nie jest całkowicie ciemne, ale jest fajne. I a on do mnie, no tak, tylko kuchnia taka mała, zmywarka do niczego. No ja tak się patrzę na niego i mówię, czy ty zauważyłeś, że zaczynasz emanować negatywem? A on od razu, no ale ja tylko powiedziałem i zaczyna się tłumaczyć, zaczyna zaprzeczać temu, co ja mówię. Ale ja nie atakuję, tylko mu zwracam uwagę na to, że zobacz, emanujesz negatywem. To nie chodzi o to, że ty będziesz zły i furkał będziesz na każdego. Wystarczy, że powiesz coś, co nie jest pozytywne. Zmywarka do niczego to raczej nie jest pozytywne słowo, tak? Ta emocja, jaką, jaką to taki nawet taki grymas, słuchajcie, jak się powie o czymś, że coś jest, nie wiem, nie chcecie powiedzieć tego w złym kontekście, ale mówicie, no ale, ale z drugiej strony zwracacie na to uwagę, tak? Dużo z nas nawet nie wie o tym, że emanuje negatywem, a emanuje. Ja rozumiem jego podejście i też nie bardzo wiem, jak ja mam to wytłumaczyć. Po prostu mu, powiedziałam mu, przepraszam, ale muszę ci zostawić twój rozwój samemu sobie, bo cokolwiek nie powiem, ty to zanegujesz. Ja wiem, bo ja byłam w tym samym momencie. Ja dokładnie tak samo mówiłam, bo ktokolwiek zwrócił mi uwagę na to, że jestem negatywna, że jestem taka, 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 to ja mówiłam, Boże, co oni ode mnie chcą? Przecież ja jestem dobra, ja nikogo nie skrzywdzę, ja wszystkich kocham, ja wszystkim pomagam. No ale taka byłam i dziwiłam się, czemu oni się mnie tak czepiają. A prawda jest taka, że mimo, że ja taka byłam, to ja jednak cały czas mówiłam o negatywnych rzeczach. To się na pewno nie uda. Na pewno oblałam ten egzamin. O, na pewno teraz on znowu zrobi to samo. <laughs> Jak go znam, to znowu coś będzie nie tak. O, jak tego znam, to na pewno mi nie pomoże, a jak tamtego znam, to, to coś tam, coś tam. Ja wam daję tylko przykłady. Zrozumiałam, że to jest po prostu ścieżka rozwoju, na której również teraz jest mój mąż, ponieważ jest sam i jest mu ciężko, bo jest za granicą, a my jesteśmy tutaj całą rodziną, to rozumiem, że mu jest bardzo ciężko i po prostu no, siłą rzeczy narzeka, tak? Że musi to, że musi tamto, że musi siamto. I powiedziałam mu, żeby oglądał ten sekret codziennie. Może zobaczy, że tak naprawdę to, w jakiej sytuacji się znajduje, to jest jego myślenie. Bo ja już mu wiele razy mówiłam, żeby wrócił do Polski i żebyśmy tu coś wspólnie stworzyli, tym bardziej, że e, widzi, że coś tam mu, że tak powiem, interes na boku mu wychodzi. No ale on się boi, no bo za co kupimy mieszkanie, nie będzie nas stać na to czy na to, nie będzie to, tego, śmego, owego. A że ja teraz mam taką sytuację, że siedzę z domu i, w domu i nie, i nie pracuję, jedynym e, moim źródłem utrzymania jest moja firma, e, z czego na razie nie jestem w stanie się utrzymać, bo wiadomo, bo ja jestem rozpoczynającą firmą jednoosobową, no to on musi nam pomagać, więc on od razu ma mocny ciężar na głowie, ale ja wiem, że to jest kwestia myślenia. Ja mimo, że, i to jest znowu takie śmieszne, mimo że ja jestem w tej sytuacji z zewnątrz nie za bardzo ciekawej, to ja wiem, że będzie dobrze. Po prostu ja wiem i ja w to wierzę i zawsze jak odpuszczę te pieniądze, czyli jak, jak przestanę się w ogóle nimi przejmować, a tak się dzieje, kiedy jestem sama, to nagle one spływają. Nagle dostanę jakieś większe zamówienie, nagle ktoś z Was mi coś podaruje i to jest takie piękne, tak magiczne, że to właśnie to jest potwierdzenie tych energii, które działają. Jeżeli ja się na tym nie skupiam absolutnie i uważam, że to jest po prostu narzędzie, które do mnie prędzej czy później przyjdzie i skupiam się na tym, co kocham, czyli zaczynam tłumaczyć tą książkę, zaczynam, bo jak mnie czasami długo nie ma, to ja też się skupiam na tym, żeby mm, tą firmę moją poprowadzić, no bo firma sama się nie będzie prowadziła, a ja nie mam ludzi do tego, więc muszę siąść i porobić niektóre rzeczy, które są z tym związane, żeby mi to nie upadło, więc skupiam się na tych rzeczach bardzo materialnych. A jak się zaczynam na tym skupiać, troszeczkę zaczynam się dołować. Później Wam wytłumaczę w, w takie nagranie, chcę Wam zrobić o retrogradacji, dlatego że Pluton się będzie cofał dwudziestego ósmego kwietnia, akurat moje urodziny, będzie rozpoczęcie się cofania Plutona. I Wam wcześniej powiem, dlaczego to jest takie istotne, co to, dlaczego nie, wa- nie warto niektóre rzeczy robić, kiedy, kiedy właśnie mamy planetę w fazie cofania się. No bo ja rozpoczęłam tą moją firmę właśnie w takim czasie i, i do tej pory się borykam z pewnymi trudnościami. <laughs> I to są aż takie niewiarygodne wręcz rzeczy, że jak komuś opowiadam, komuś, kto już ma firmę i opowiadam, co u mnie się dzieje, to nie dowierza. By powiedziałby, że mam pecha na pechu. A ja wiem po prostu, skąd to się dzieje i, i wiem, że to tak się też ma dziać. W związku z obecną sytuacją, jaką jest, w jakiej jestem, więc dla mnie to jest wszystko takie normalne, naturalne. I, i tak się tym bardzo nie przejmuję. A przez to, że się nie przejmuję, to, to wszystko wychodzi dobrze. Podsumowując to wszystko, bo oczywiście jak zwykle zeszłam na temat, na który nie powinnam schodzić. E, bądźcie pozytywnie nastawieni. Starajcie się przynajmniej, a jak nie potraficie, oglądajcie ten film Sekret codziennie. Naprawdę to jest, tam jest zbiór wszystkiego, o czym teraz dookoła słyszycie, w takiej pigułeczce. I możecie sobie kupić książki, pozakreślać tam w nim. Naprawdę to jest fajne. Kto co woli. Są w języku polskim. No wiadomo, te świetlne wiadomości, które tłumaczę, nie są w języku polskim. Zrobiłam playlisty. Playlista jest na pierwszą książkę i playlista będzie na, na drugą książkę. Bardzo bym chciała Wam to tłumaczyć jak najwięcej, jak najszybciej się da i mam wrażenie, że muszę Wam jak najwięcej teraz tego przetłumaczyć, bo cały czas mam z tyłu głowy takie coś, że, że muszę się z czymś spieszyć. I nawet weszłam na stronę takiego, taki pan mi się pokazał, który wróży z kart, czy wróży, rozkłada karty celtyckie, Amerykanin, i który również dostaje channelingi w postaci snów. I Mu się tam właśnie pokazało, że byki, bo ja patrzyłam oczywiście na byka, byki mają w tym miesiącu taki większy potencjał i że już wszystko tak naprawdę zostało zrobione, tylko wystarczy teraz działać i skupić się na tym i naprawdę działać, a nie czekać i zastanawiać się, tylko po prostu działać, dlatego że nasi opiekunowie stoją z boku i chcą nam pomóc. I właśnie chciałam Wam powiedzieć, w jaki sposób. Czyli nie szepną nam do ucha, tylko Wam coś pokażą. Jeżeli Wam tu nie wyjdzie, czy tam nie wyjdzie, to znaczy, że tego macie nie robić. To jest ta podpowiedź, że to nie w tą stronę idzie. Musisz obrać drugą drogę. To są takie pojedyncze rzeczy, czyli na przykład coś Wam się pojawi w internecie, coś Wam się pojawi w telewizji, ktoś Wam coś podpowie i Was nakierowuje, coś Wam się, coś Wam zaświta, jakiś sen będziecie mieć o czymś, sprawdźcie symbolikę szybko tego snu. To są takie podpowiedzi, co macie zrobić w którym momencie. I każda frustracja, że o, ja jeszcze tego nie dostaję i tak dalej, to Was oddala od tego celu. Zamiast się denerwować na to, że Wy jeszcze nie rozumiecie tego, tamtego, czy Wy nie widzicie, jak to jest możliwe, że kto inny widzi, a Wy nie widzicie, to Was to oddala od tego celu. Więc najlepiej po prostu odpuścić. Właśnie to jest o tym odpuszczaniu. Zobaczcie, że w każdym horoskopie co miesiąc jest powiedziane, żeby odpuścić. Prędzej, jakbyście przesłuchali wszystkich znaków, to zobaczycie, że każdy znak w którymś miesiącu musi odpuścić. I to o to chodzi, żeby po prostu odpuścić te rzeczy, które nas denerwują, które nam nie służą, a podjąć się robienia tych rzeczy, które nas doprowadzą do tego celu. Nauka cierpliwości. Myślę, że to jest takie mm, bardzo ważne w obecnym czasie i również na ten rok. Cierpliwość, spokój i opanowanie. I wiara w to, że będzie dobrze, bo będzie dobrze. Tylko trzeba pozwolić się prowadzić temu głosowi serca. To jest to, co od samego początku powtarzam i będę powtarzała. Jak nie wiecie, co robić, jak macie dużo chaosu w głowie, zajmijcie się oddychaniem Wima Hofa na przykład. Cudowne jest to oddychanie. Wróciłam do niego po długiej przerwie. Cudowne jest. I zróbcie to. Ono wyłącza myśli. I wtedy wyciszcie umysł, zadajcie sobie pytanie, a odpowiedź po prostu do Was przyjdzie. Pozdrawiam.